Bo nikt o tym nie wie, ale w marcu miałem połamaną całą rękę.
Dobra, git jest to.
Po operacji trenowałem do tej walki tylko cztery niecałe tygodnie, no można powiedzieć, że
Co? No jak na ekranu to nie no.
Paweł Kaczorowski z
A czy mamy ten?
Dzięki ci wielkie. Mogłem wrócić do sportu.
Czy nie wiem, czy mamy ten.
Moi drodzy, już za moment
Powinno być tutaj link do donate'ów, nie?
Zapraszam do studia.
Żeby było, bo jak nie ma, to chujowo.
To, co widzimy dzisiaj w oktagonie, to naprawdę piękne pojedynki, które elektryzują i będę to powtarzał dzisiaj, no bo to się sprawdza.
Opis. O, jest.
Witam panowie ponownie, witam Krzysiu Rozpara jest z nami, jak i Kubańczyk.
Siemanko, siemanko, cześć.
Witamy panowie, jak się podobają Może ciebie Tutaj przyszedłeś, który pojedynek z tych trzech, które były tak najbardziej wzbudził twoje zainteresowanie?
Może zmienię, że Donate równa się ekran. Bo w tym.
Która to będzie walka, teraz to będzie walka z pierwszej
Jeszcze początkowy,
Ogólnie pojedynki dzisiaj bardzo fajnie wyglądają. No teraz mieliśmy bardzo fajny pojedynek Wiewióra z Krychą. Wiewiór świetnie taktycznie to rozegrał.
Zaraz będzie boom, będzie jebało strasznie. Głośno będzie jak będzie
Podobał mi się też knockout tym kolanem.
A
K jeden, K jeden to jest moja
Tu jest to, a nie mogę tego zminimalizować. A się zminimalizuję.
No szkoda, szkoda Matiego ale taki jest sport, mam nadzieję, że będzie silniejszy.
Może tak
Myślę, że te dwie walki na razie bardzo
To jest na full?
To może w takim razie walki Alanika i Murana, bo od tego w sumie zaczynaliśmy.
A nie mogę, bo nie widać czatu. Zobaczmy na razie, niech ludzie. Na razie zobaczymy, czy przyjdzie.
Jak Krzysiu oceniasz ten pojedynek?
Na razie ekran powiedziałem, że równa się.
Ja mam taki problem, że Dużo muszę różnych tematów załatwiać tutaj na zapleczu, więc dużo z tych walk mi ucieka na bieżąco na żywo.
Nikt nie ogląda.
Z tej akurat walki miałem, nie widziałem pierwszej rundy, widziałem tylko drugą i trzecią, więc wiem, że wyrównana walka, niejednogłośna decyzja. No tak jak rozmawialiśmy na samym początku, tam nie było zmiechu, to była naprawdę ostra walka, dużo się działo.
Gdzie to jest ten?
Gratulacje dla zwycięzcy, no, myślę, że obydwu panów już wkrótce zobaczymy ponownie w oktagonie.
Kuba, widziałeś ten pojedynek?
Tak, znaczy tam tak między rundami, bo biegaliśmy tutaj, żeby zaraz do studia podejść, także widziałem, że tam Mateusz położył Alana, dwie rundy tam przewalczył z góry. No fajnie wyglądała ta druga i trzecia runda, słyszałem też, że Mateusz gdzieś tam wyzwał mnie do walki o pas. Natomiast poczekajcie chwilę, niedługo dzisiaj, jeszcze dzisiaj będzie kilka bardzo ważnych informacji odnośnie mojej przyszłości. Mogę powiedzieć tylko tyle, że będzie, będzie bardzo dobrze, a dzisiaj koniecznie sprawdzajcie, mamy dla was niespodziankę, kawałek piątek. Jak wbijecie milion lajków na YouTubie, to Krzysztof Rozpara dogrywa do następnego kawałka. <laughs> Także piątek dzisiaj na YouTubie, na moim kanale, koniecznie sprawdzajcie.
A to jeszcze muszę zapytać w takim razie, czy to będzie Krzysztof Rozpara, czy Medyk Rozpara, bo to jest chyba ważne.
Nie wiem.
Dogramy później.
Albo w dwóch wersjach.
Może tak.
No dobrze, w takim razie zapytam was o kolejny pojedynek, jeżeli chodzi o nasze zestawienia, które tutaj mieliśmy, czyli A J kontra Matt z Fit Loversów, no i ten piękny knockout.
O, o. No nie, bo to jest
Znaczy piękny, nie piękny, no nie wiem, jak to nazwać, bo to jednak jest ból, no właśnie, z którego punktu patrzymy. Krzysztof, czy spodziewałeś się, że tak zakończy się ten pojedynek?
Znaczy, to ciężko się spodziewać, że to się zakończy przez nokaut. Wiedzieliśmy, że jest duża różnica siły między oboma panami, duża różnica wagi. No, takie trafienie
O Jezu, co się stało? Co gościu zrobił?
A ja mam pytanie, Kuba, a propos tej walki do ciebie.
Co on tu zrobił? No zaraz nie będzie.
Znaczy, podejrzewam, że tak, ale jak w głowie układa się mental zawodnika w momencie, w którym wychodzi do klatki, no i jednak ma zasady K jeden, ale gdzieś tam no, jak się trenuje, to to M M A zostaje, no i widzieliśmy zachowanie na początku, sędzia musiał reagować nawet gdzieś tam do narożnika.
No co jest? No, okej, okej, nice. Nice. Let's go.
Myślę, że w przypadku zawodowych zawodników, którzy toczą, nie wiem, sześćdziesiątą walkę powiedzmy w K jeden czy w Formule Muay Thai i potem się przenoszą do Formuły M M A, no to może być problem. Natomiast tutaj, jeżeli ktoś e, dopiero przygotowywał się i typowo pod walkę z K jeden, to myślę, że nie powinno być taki problem. Natomiast są ogromne emocje, wiesz, wszystko jest...
Chyba wysiadłem w ogóle nawet nie wiem. No. Nice. Pozdro.
Jeżeli ktoś teraz ogląda na przykład mojego streama albo kogoś innego, to niech go udostępni, bo im więcej tym streamów, tym lepiej, bo niektóre osoby nie mogą oglądać, bo na jednym streamie jest maksymalnie może oglądać tylko pięćdziesiąt osób, więc kto może, niech udostępni i będzie kozacko. Z góry dzięki.
No właśnie. No właśnie. Może... Tak, tylko że nie pokażę teraz. Bo tego teraz sypało.
Odnośnie tej walki, no bo A J'a i no jakby widzieliśmy pierwszy raz, ale mi przynajmniej jak oglądałem tę walkę, wydawało się, że tam potężne ciosy, bo jak widziałem na przykład twarz Mateusza, która odskakiwała w jedną stronę czy w drugą, no jakby tam było bardzo dużo siły, zarówno po stronie Mata, jak i po stronie A J'a, ale te kolana wchodziły naprawdę solidnie.
Nie będzie.
Czy uważasz, Kuba, że tam jest mega dużo siły w tych rękach, w tych nogach?
Nie, nie wiem, nie robię. Szczególnie na YouTubie.
Myślę, że jest tam potężna moc.
No, Pro autorski, tak na TikToku jest, nie to, że kanał mamy.
Wiadomo, że ma nie od dziś do czynienia ze sportem, e, także no, naprawdę potężne to kolano, myślę, że no, nie byłoby mocnych, jakby każdy inny dostał takie kolano na szczękę, no to po prostu no, jesteśmy tylko ludźmi, e, każdy organizm działa tak samo, no i to ciężko by było do wytrzymania.
Myślę, ogromny szacunek dla, dla Mateusza, że wytrzymał tych uderzeń dużo.
Tu, tu już nie było mocnego.
Szczególnie, że tam była przewaga wagowa, tak jak Krzysztof wspominał.
Ja w międzyczasie poinformuję Was, że jest tworzony, no klatka rzymska jest tworzona o, na pojedynek Szeli kontra Norman. No i za chwilę będziemy to oglądać, jak tylko zostanie zbudowana, ale chciałbym omówić jeszcze jeden pojedynek, który mieliśmy, czyli Wiewiór.
I jak ja sobie dostać najlepiej, żeby było dźwięku, bo bez dźwięku to trochę słabo.
Pas. Czy będziemy jeszcze oglądać Krychę w takim razie, Krzysztof?
Z całą pewnością myślę, że tutaj Krystian też pokazał się bardzo dobrze. Wiemy, wiemy, że Wiewiór jest mistrzem, że jest mistrzem tego parteru, że znowu tutaj ośmiornica była w akcji, ale Krystian walczył dzielnie, nie dał się poddać, robił co mógł i myślę, że to mi osobiście ta walka się podobała, także Krystian na pewno, na pewno będzie jeszcze walczył u nas.
Kuba, jakbym miał pojedynku Krycha mógł jakoś na to tutaj zareagować, bo było widać, że on walczył, próbował, gdzieś tam kierował się w stronę tej klatki, żeby wstać, ale mimo wszystko no, Wiewiór trzymał tu kontrolę.
Wiesz co, Wiewiór jest naprawdę świetnym parterowcem i myślę, że przewidywał każdy e, kolejny krok Krychy w parterze. E, on jest po prostu doświadczony i widział gdzieś tam, gdzie Krycha chce przełożyć nogę, e, gdzie chce uciec z tego parteru i po prostu świetnie to kontrolował. I myślę, że no, Krycha tutaj akurat w tym przypadku naprawdę miał ciężkie, cięż, ciężką opcję, żeby wyjść e, z, tych, e, z tego parteru Wiewióra. No, fajnie obalał, mądrze obalał, e, dominował w pojedynku, e, potrafił utrzymać pozycję. No Krycha miał naprawdę ciężki orzech do zgryzienia tutaj.
A czy myślisz, że jest w Fejmie osoba, która mogłaby zagrozić Wiewiórowi ku jemu umiejętnościom
Nie szukajmy daleko,
Nie wiem, gdzie to się robi.
Znaczy ja wiem, że Kuba, tak, oczywiście.
No, Ma, jakąś tam
Parterowo to ciężko. Myślę, że na pewno to by był fajny pojedynek e, gdzieś tam, natomiast e, tak jak mówię, no Wiewiór to jest świetny, świetny parterowiec i myślę, że e,
No to ten laga.